Czy borykasz się z troskami, obawami czy niskim poczuciem własnej wartości? Odkryj świat JinShinJyutsu, starożytną japońską technikę leczniczą szeroko stosowaną w medycynie tradycyjnej do rozwiązywania tych problemów. Według jej zwolenników, może ona także pomóc w przypadku lęku, bólu nerwów, chronicznego bólu pleców i szyi, stresu oraz wielu innych dolegliwościach. Mary Burmeister przyniosła tę metodę do krajów zachodnich w latach 50. XX wieku, poznając ją od samego japońskiego eksperta. Ta metoda kryje w sobie obiecujący potencjał. Jak korzystać z metody JinShinJyutsu? Piękno JinShinJyutsu tkwi w jej prostocie. Delikatne uchwycenie odpowiednich palców na dłoni może skutecznie redukować napięcie oraz poprawiać stany emocjonalne, takie jak złość, strach, stres, smutek i lęk. W skrócie, każdy palec jest powiązany z innym stanem emocjonalnym, a jego stymulacja może prowadzić do jego poprawy. Oto szczegóły. Kciuk niepokój. Palec wskazujący strach. Środkowy palec złość. Palec serdeczny smutek i żal. Mały palec niskie poczucie własnej wartości. Ta metoda może być stosowana zarówno u dorosłych, jak i u dzieci, a wyniki są stosunkowo obiecujące. Postępując zgodnie z poniższymi krokami, można osiągnąć dobro emocjonalne i psychiczne bez obaw o jakiekolwiek przeciwwskazania. Wybierz konkretny stan emocjonalny, który Cię najbardziej trapi, lub zdecyduj się pracować nad wszystkimi naraz. Usiądź lub stań w wygodnym i spokojnym miejscu. Delikatnie uchwyć odpowiedni palec dłonią drugiej ręki i przytrzymuj go przez 2 do 5 minut. Oddychaj głęboko podczas trzymania palców, a gdy poczujesz energię lub pulsację, przejdź do kolejnego palca. Jeśli nie poczujesz pulsacji ani przepływu energii, nie martw się, to niekoniecznie oznacza, że robisz coś źle. Twój organizm może po prostu inaczej wyrażać zmiany. Odblokuj napięcia i złagodź ból za pomocą masażu punktu Hegu. Kolejną prostą techniką akupresury, którą można wykonywać w wygodzie własnego domu, aby złagodzić napięcie, uśmierzyć ból i osiągnąć ogólną relaksację, jest masaż punktu akupresurowego Hegu na dłoni, znajdującego się między kciukiem a palcem wskazującym na grzbiecie dłoni. Postępuj zgodnie z poniższymi krokami, aby osiągnąć najlepsze rezultaty. Usiądź wygodnie i zrelaksuj się. Zlokalizuj punkt akupresurowy Hegu na dłoni, wyniosłe miejsce między kciukiem a palcem wskazującym. Użyj palca lub kciuka drugiej ręki, aby delikatnie masować ten punkt ruchami okrężnymi lub delikatnie go ucisnąć i zwolnić. Masaż powinien być skuteczny po około 1 do 2 minutach. Pamiętaj, aby skupić się na oddechu i pozostać zrelaksowanym. Ta prosta technika akupresury może pomóc w uwalnianiu napięć, łagodzeniu bólów głowy, szyi i ramion, a nawet w łagodzeniu bólu menstruacyjnego. Należy jednak zrozumieć, że jest to technika komplementarna i nie powinna zastępować opieki medycznej.
W przypadku poważnych problemów zdrowotnych warto skonsultować się z profesjonalnym specjalistą, aby sprawdzić, czy akupresura jest odpowiednia dla Ciebie. Gotowy odkryć świat JinShinJyutsu i przeżyć podróż ku dobru emocjonalnemu? Udostępnij ten fascynujący filmik swoim znajomym i zaproś ich do tej wspaniałej przygody.